Zapraszamy do naszej szkoły i przedszkola imienia Jana Kubisza w Gnojniku. To miejsce, gdzie nauka spotyka się ze zabawą i przygodą.
Każdy dzień przynosi nowe możliwości. Wspólnie tworzymy przestrzeń, w której marzenia stają się rzeczywistością.
Tu w Gnojniku każdy dzień to okazja do nauki i rozwoju. I my jesteśmy dumni z tego, że możemy naszym dzieciom towarzyszyć w ich drodze edukacyjnej.
Nasza szkoła to przestrzeń, w której może rozwijać swoje pasje. Mamy nowoczesne sale lekcyjne, bogato wyposażona pracownia komputerowa, laboratorium przyrody oraz twórcza atmosfera wspierająca naukę i rozwój.
Indywidualne podejście do każdego ucznia sprawia, że nauka staje się przyjemnością i każdy z nich może rozwijać swe talenty. Rozwijamy kreatywność i umiejętności praktyczne, żeby uczniowie byli przygotowani na przyszłość.
Nasza szkoła to nie tylko miejsce do nauki, ale też wspaniała społeczność. Organizujemy festyn, konkursy recytatorskie, dni sportu i wiele innych wydarzeń, które integrują uczniów, nauczycieli i rodziców.
Nasze festyny i wydarzenia to nie tylko fajna zabawa, ale również i okazja do poznania naszej szkoły i jej niesamowitej atmosfery. To czas, kiedy rodziny i szkoła zbliżają się do siebie. Najmłodsi rozwiązują tu swoje zdolności, uczą się współpracy i odkrywają świat w bezpiecznej i ciepłej atmosferze. Każdy dzień przynosi coś wyjątkowego i ciekawego.
Nasza szkoła nosi imię Jana Kubisza, nauczyciela, poety i działacza narodowego. Jego twórczość i pasja do edukacji inspirują nas do dziś.
Jego dziedzictwo jest dla nas ważne. Kultywujemy go każdego dnia. Poetyckie słowa Jana Kubisza to dla nas codzienna inspiracja.
Jego nauka to fundament naszej edukacji i my staramy się ją przenieść młodszym pokoleniom.
Podoba Ci się w tej szkole?
Fantastyczne.
Co się Ci tutaj w szkole najbardziej podoba?
Przerwy i wychowanie fizyczne.
Przerwy. I co lubisz robić na przerwach?
Być w klasie i <laughs> robić głupoty. Biegać, pompki robić, przysiady.
Bardzo fajnie. A którą panią wychowawczyni najbardziej lubisz?
Panią Wała.
Jak się nazywasz?
Dawid Boroń.
Nasza szkoła to miejsce, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. Niezależnie czy jest pasjonatem sportu, sztuki czy nauki.
Rodzinna atmosfera to fundament naszej szkoły i przedszkola. Sprawia, że każdy uczeń czuje się ważny.
Każde dziecko jest dla nas ważne, a my wspieramy je w każdym kroku. Wspólna praca sprawia, że uczniowie uczą się, jak pomagać sobie nawzajem. Jesteśmy gotowi na was.
Jesteśmy gotowi na Was. Dołączcie do naszej wspaniałej społeczności i razem z nami twórzcie przyszłość.
Dołączcie do naszej wspaniałej społeczności i razem z nami twórzcie przyszłość.